Cześć wszystkim! Obiecuję wam coś ciekawego. Ale najpierw zawołajmy Emmę i Mirandę. Teraz jesteśmy gotowi. Emma, zaczynaj! Okej, zwłaszcza, że już wybrałam odpowiedni przycisk. Wspaniale! Za tym kryje się coś naprawdę gorącego. Ostra papryczka chili. Nie jestem pewien, czy ci się to spodoba, ale niczego nie można zmienić. Wybór został dokonany. Co to jest? O nie! Czy to papryczka chili? Przestań! Nie chciałam tego! Co mam teraz zrobić? Nie wiem. Możesz spróbować. Nie jestem pewna, czy to dobry pomysł, ale naprawdę nie ma innych opcji. Kurczę, już czuję, jak robi mi się tu gorąco. To straszne! Ja płonę! Tak czy inaczej, udało ci się. Dobra robota. Miranda, jak się masz? Ja też już wybrałam przycisk. Twoja determinacja mnie cieszy. Myślę, że zasłużyłaś tę nagrodę. A może trochę czekolady? Wygląda bardzo apetycznie. Nie mogę się powstrzymać. Sprawia, że mam ochotę włożyć ją do ust. Nie zapomniałaś o czymś? A, no tak, nie ma co tracić czasu. Ta czekolada jest twoja, muszę ją oddać. Auć, moja głowa, co to jest? Ojej, to czekolada. To miła niespodzianka. Dokonałam właściwego wyboru. Moja intuicja mnie nie zawiodła. Nie rozumiem, dlaczego tu jest tak gorąco. O kurczę, temperatura jest poza skalą. Nawet czekolada zaczyna się topić. Co tu się dzieje? Dobrze by było włączyć klimatyzację. Miranda, zostało jeszcze trochę. To też jest twoje. Co to jest? W ogóle nie wygląda jak czekolada. Moje oczy! Ja nic nie widzę. Chyba jej się nie spodobało. Mało powiedziane. Ale to nie moja wina, to wszystko wina Emmy. Ona płonie! Trzeba coś zrobić, ale skąd ja wezmę wodę? Pamiętam, że było tu jakieś wiadro. Jest, mam nadzieję, że wystarczy, by ugasić pożar. Woda! Nareszcie, hurra! To takie miłe uczucie. Czuję się teraz o wiele lepiej. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Czas na drugą rundę. Miranda, zaczniemy od ciebie. Nie mam nic przeciwko. Gotowe. Twoja odwaga nigdy nie przestaje mnie zadziwiać. Nie wiem, co zrobić z tymi gadżetami. Mam nadzieję, że coś wymyślisz. Ojej, jak dużo rzeczy, super! Mam tego jeszcze więcej. Rzucaj szybko, złapię to. Fajnie, to przecież walizka do makijażu. Uwielbiam robić makijaże. Jakie cienie, jakie kolory, niewiarygodne. Czas wziąć pędzel w dłoń i tworzyć. Jestem pewna, że wykonam prawdziwe arcydzieło. Potrzebuję tylko troszeczkę czasu.
Nie będę ci przeszkadzać, idę do Emmy. No jak leci? Wszystko jest super. Już się zdecydowałam. Wspaniale! Cieszę się, że możemy kontynuować bez opóźnień. W drodze są niesamowicie pyszne lody na patyku. Spodoba ci się. Dlaczego tu jest tak zimno? Co tam jest? To lody? Tak, to lody! Uwielbiam je. Bardzo się cieszę, że je dostałam. Jestem gotowa zjeść to wszystko. To niewiarygodnie dobre. Dziękuję, nie mogę się zatrzymać. To jest uzależniające. Fu, Emma, mogłabyś jeść troszeczkę ostrożniej. Mam gdzieś maniery, gdy chodzi o jedzenie. Ojej, kompletnie zamarzłam. Ktoś ma tu kocyk? Włączcie ogrzewanie, proszę! Musi być tu jakiś przycisk, żeby to zrobić. Co ty robisz, Emma? W tym tempie wszystko zepsujesz. Miranda, pospiesz się, pomóż mi. Co się stało? O, suszarka do włosów. Mogę jej pożyczyć? Po co? Wszystkie pytania później. Teraz muszę rozgrzać Emmę. O, znowu mogę się ruszać. To wspaniałe, dziękuję bardzo. Tylko moje lody się roztopiły. O nie, co za porażka. Jesteś niemożliwa, Emma. Zawsze myślisz o jedzeniu. Może w końcu oddasz mi suszarkę do włosów? Widzę, że jesteś gotowa na kolejną rundę. Nie zwlekajmy. Naciskam guzik. No to jedziemy. Jak chcesz, Miranda. Nie będę się kłócić. Zanim zaczniemy, musimy założyć nasze kombinezony ochronne. Trzymaj, przyda ci się. No dobra, skoro tak mówisz. Wspaniale. Teraz możemy zaczynać. Te cegły są takie ciężkie, ledwo mogę je podnieść. Auć! To bolało, co to? Przepraszam, przypadkowo upuściłem jedną cegłę. Teraz łap wszystkie pozostałe. To boli, przestań! Przed oczami wirują mi gwiazdy. Wszystko pływa. Cegły? Po co mi tyle cegieł? Jeśli weźmiesz cement i kielnię, możesz coś zbudować. Sama zdecyduj co. Nie będę cię ograniczał. Ale ja nigdy niczego nie budowałam. Nawet nie wiem, jak sobie z tym poradzić. No nie wygląda to dobrze. Mam jednak okazję popisać się moją bogatą wyobraźnią. Zróbmy to. Jestem pewna, że wyjdzie mi okazała konstrukcja. Zacznę tutaj. Świetnie, to bardzo ekscytujące. Nie miałam pojęcia jak bardzo. Mam już całą ścianę. No nie miałem wątpliwości, że potrafisz to zrobić. Muszę już iść. Naprawdę nadeszła moja kolej? Jak szybko. Dobra, nacisnę ten przycisk.
Świetna robota, Emma. Ja też mam dla ciebie coś ciekawego. Podjedź bliżej, szybciej, no i rozładunek naprzód. Co to jest? To nie jest zbyt miłe uczucie. Mam wrażenie, że pod koszulką mam tonę piasku. Rozładunek zakończony. Do widzenia. Pozostało tylko oddać Emmie jej narzędzia i mój obowiązek został spełniony. Co ja mam z tym wszystkim zrobić? Zaraz sama się zorientujesz. Trzymaj. Przecież to zabawki dla dzieci. A, rozumiem. Mam się bawić w piaskownicy. Dzięki. Myślę, że będzie to świetna zabawa. Widzę, że ci się podoba. O tak, zobacz, jak fajnie mi wychodzi. Wow, zbudowałaś zamek. Wygląda niesamowicie. A co to jest? Co sądzicie o mojej budowli? Starałam się, jak mogłam. Chcę się jej przyjrzeć z bliska. Dobra, skończyłam. Wydaje mi się, że jedna cegła jest nie na miejscu. Poprawię ją. Co ty zrobiłeś? Zaraz wszystko się zawali. Przepraszam, chciałem tylko pomóc. Dziękuję. Wyszło niezręcznie. No dobra, zaczniemy od ciastek. Prościzna. Już się robi. Nie mogę nic obiecać, ale spróbuję. Jak się tym posługiwać? Do czego służy to kółko? A z wałkiem sobie poradzę. Kochanie, nie tak się to robi. Spójrz, pokażę ci. Rozwałkuję cienko ciasto. Następnie wycinam kółka i układam na blaszce. A teraz do piekarnika. Nic mi nie wychodzi. Mam pomysł. Ciastka są okrągłe, prawda? Można więc po prostu wyciąć z ciasta koło i się nie rozdrabniać. A najważniejszy składnik to skittlesy. Takie ciastka to ja lubię. Dobrze się spisałaś, kochanie. A jak się mają moje ciasteczka? Nie skłamię, jeśli powiem, że są idealne jak zawsze. Zostawię to bez komentarza. Moje ciastka to dzieło sztuki. Od razu widać rękę mistrza. Wystarczy spojrzeć. Robię niesamowity domek z piernika. Przy okazji dzięki za pomysł. Dach zamierzam ozdobić skittlesami. Wykończenie? Cukier puder. I domek wygląda jak przysypany śniegiem. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To nie dla ciebie! Ojej! Twoje ciastko! Kurczę, muszę szybko je wyciągnąć z piekarnika. Może da się jeszcze uratować. Ojej, chyba jednak nie.
To niby jest ciastko? Nie jestem pewna, czy można to jeść. Ale co my tu mamy? Wow, to jest mega domek z piernika. Jaki piękny, jaki smaczny. Jest przepyszny. Myślę, że mamy zwycięzcę. Nie mogło być inaczej. Jestem przecież profesjonalistką. Teraz mam ochotę na burgera. I to szybko.
Okay.
Dam radę to zrobić. Chociaż może i nie. Czy to jest surowe mięso? Fu, to obrzydliwe. Wiem. Zamiast tego obrzydliwego mięsa można użyć pysznego kremu czekoladowego. Będzie świetne. Super. A co tam robią pozostali? Te bułeczki są takie aromatyczne. Ale trzeba je podpiec. Chrupiąca skórka to podstawa. Co ty wiesz o chrupiącej skórce, babciu? Raz, dwa i burger prawie gotowy. Imponujące, ale w burgerze najważniejszy jest soczysty kotlecik. Zrobię go z mięsa mielonego. I gotowe. Teraz musi się troszeczkę przysmażyć. O matko boska! Kochanie, co ty wymyśliłaś? Spokojnie, babciu, wszystko pod kontrolą. Pomyślałam, że podpiekę troszkę pianek i urozmaicę swojego burgera. A teraz czas na żelki. Na wierzch bułeczka i mocno dociskamy. To wszystko. No i jak? Jaki jest sens tego konkursu, skoro i tak to ja zrobię najsmaczniejszego burgera? Spójrzcie tylko. Dodam bekon. Mięsa nigdy za wiele. Teraz wystarczy dodać tylko sosu, warstwę warzyw, ser i mięso. Jedna warstwa to troszkę mało, prawda? Zrobimy kilka. Będzie rewelacyjnie. No proszę, jestem zdecydowanym faworytem w tym challenge'u. Wyszło super. No ja nie zamierzam przegrać. Starannie ułożę składniki. A teraz sosy. Nie będę skąpić. Na wierzchu położę bułeczkę. Cóż za piękny burger. Ja też będę miała złocistą skórkę. Ojej, prawie zemdlałam. Babciu, nie martw się, patrz jak świetnie mi wyszło. Tadam! Ojej, ale rozmiar! Wielopiętrowy burger wygląda mega apetycznie. Jaki soczysty. Ekstra! Teraz ty, kolego.
Ups. No i rozpadł się. Nie szkodzi, mam przecież jeszcze jednego burgera. Wygląda naprawdę dobrze. Spróbujmy. Ojej, to żelki! I Nutella. Świetne połączenie. Ale burger szefowej kuchni wygrywa. Gratulacje. Co? To niesprawiedliwe. Tym razem chcę nuggetsy. Dacie radę? To proste. Babciu, pobudka! Patrz, Jennifer chce nuggetsy.
Okay.
Już, już. Najpierw trzeba wlać troszkę oleju na patelnię. O, babciu, podzielisz się ze mną olejem? Dziękuję. Dziwne, dlaczego nic nie leci? Muszę mocniej potrząsnąć. No dalej. Ojej, coś poszło nie tak. No kto tak robi? Najważniejsze to, żeby było smacznie, dlatego zawsze gotuję z miłością. Kurczaczka trzeba zapanierować. Rozbełtam jajko, maczam w nim kawałki kurczaka, a następnie obtaczam w bułce tartej. No idealnie. Teraz można smażyć. Jakie to apetyczne. I ten aromat. Chciałabyś spróbować, co? Nie ma mowy. Jestem zajęta. Moje nuggetsy będą wyjątkowe. Popatrzcie, wyglądają niczym kawałki złota. No i oczywiście podanie musi być spektakularne. Nie chce mi się tyle szykować. Skorzystam z gotowych. Zawinę nuggetsy w ser, a potem zrobię najpyszniejszą panierkę z Cheetosów. Tylko najpierw muszę im spuścić lanie. Kochanie, uważaj, nie tak mocno. Ojej. Chyba wystarczy. Zobaczmy. Świetnie, teraz obtoczę nuggetsy w Cheetosach i na patelnię. Będą niesamowite. A może sama je zjem? Prawie zapomniałam, nie ma nuggetsów bez sosu. No teraz jest idealnie. Ojejku, to wygląda tak fajnie. Czy to złoto? Smakują zwyczajnie. Dobra, spróbuję innych. Te mi się podobają. Ale zostały jeszcze jedne. Czerwone. Wspaniale.
Ojej, tu jest ser! To zdecydowanie zwycięzca. Jupi, wygrałam! Brawo ja, brawo ja! Umiecie zrobić pizzę? Czekam. Nie ma problemu. Też bym chętnie ją zjadła. A, pizza, mogę ją zrobić. Potrzebuję sosu pomidorowego. Wyłożę troszkę na ciasto i delikatnie rozsmaruję łyżką. A teraz ser, no i oczywiście kiełbasa. Nie chcę przerywać, ale... Patrzcie, jestem szefem kuchni! Latające ciasto! Nie martw się, kochanie. Masz, dam ci nowy kawałek. Dziękuję, babciu. O, już wiem. Żaden nudny sos pomidorowy, tylko krem z marshmallows. Nabieram całą łyżkę. Właśnie tak. A teraz skittlesy. Z nimi wszystko jest smaczniejsze i bardziej kolorowe. No, już prawie gotowe. Od razu widać rękę amatora. Moja pizza będzie najlepsza. Koniec z nudnym białym ciastem. Zabarwię je, żeby było bardziej spektakularne. Co ona wyprawia? Stać mnie na jeszcze więcej. Teraz rozwałkuję ciasto. Musi być pokryte aromatycznym sosem pomidorowym. Dzięki temu pizza będzie smakowała jak w najlepszych włoskich restauracjach. Na wierzch dorzucę troszkę sera. Idealnie. A teraz czas na krewetki. Dorzucę jeszcze kilka małż. To będzie prawdziwe danie dla smakoszy. Teraz trzeba je tylko upiec. Nie wytrzymam, zaraz zasnę. O, już? No w końcu. Nasze pizze są gotowe. Bellissimo. Jak apetycznie pachnie. No całkiem nieźle. Przyjrzyjmy się, co my tu mamy. Jak ciekawie to wygląda. Fuj, co to jest? Czy to owoce morza? Krewetki? Nie będę tego próbować. A to wygląda bardziej interesująco. Skittlesy! No, wygląda lepiej niż smakuje. Ale ta pizza wygląda wspaniale. Jak pachnie! Smakuje niesamowicie. To jest zwycięska pizza. Gratulacje, babciu. Dziękuję. Zasłużona wygrana. Moja pizza była lepsza. Bez komentarza.
Co to jest? Co ona kombinuje? Zamierza udekorować auto? Zrobię najbardziej miękki i różowy samochód na świecie. Cały różowy? Nawet drzwi. Zakleję każdy kawałeczek. No cudownie. Mam idealny samochód. Nikt takiego nie ma. Czyż nie jest piękny? Wow. Nie szkodzi. Zaraz jej pokażę. Też mam fajny pomysł. Na pewno będę potrzebował kolców. Żadnego futerka. Twoje zamówienie?
Oh, thank you.
Szybki jesteś, dzięki. O, puszka czarnej farby. Właśnie to, czego potrzebuję. Teraz pokażę jej, jak wygląda fajny samochód. 3, 2, 1. Zrobione. Doskonale. Jeszcze ostatnie szlify. To najlepszy samochód w moim życiu. Jeszcze tutaj. A co mamy dalej? A, trzeba umocować kolce. Dodamy trochę kleju i przyczepiamy. Teraz moje auto wymiata. Dodam też na opony. Doskonale. Co? To mi się nie wydaje, prawda? Wow, to wygląda super. No okej. Nie poddam się tak łatwo. Udekorowałam auto z zewnątrz, teraz muszę upiększyć jego wnętrze. Mięciutkie siedzenia, no ekstra. A teraz dorzucę trochę szczegółów. Okej, różowy pokrowiec na kierownicę pasuje idealnie. Jakie to miękkie. Gotowe. Mam najsłodszy samochód na świecie. Pamiętałam też o tobie, przyjacielu. Wygląda uroczo. Dodajmy troszkę światła. Przykleję taśmę LEDową, będzie się tak pięknie świecić. Wyszło świetnie. Brawo ja. Alex nie ma wyobraźni, żeby mnie pokonać. Co to ma być? Czy ona zamieniła wszystko na różowo? Muszę coś zrobić. Wiem, mam przecież łańcuch. Moja kierownica będzie fajniejsza. Bo będzie metalowa, a nie jakaś tam puszysta. Trzeba tylko poczekać, aż klej wyschnie. Doskonale. Okej, zostało mi trochę kleju, więc dodamy jeszcze coś. Czaszka będzie wyglądała fajnie i groźnie. A nie mówiłem? A większa czaszka stanie tutaj. Co tam jeszcze mamy? A, breloczek do kluczy. Jestem mistrzem.
Oh.
Racja, jeszcze jeden szczegół. Teraz moja kierownica wygląda niesamowicie. Mój samochód jest najlepszy. Nawet nie musiałem się starać. Zobaczymy, co wymyśli Wita.
Yeah!
Jakie to wspaniałe! Co to jest? Alex znowu kopiuje moje pomysły. Czy on udekorował samochód czaszkami? Zazdrosna? Nie mam czego zazdrościć. W moim samochodzie jest wystarczająco dużo miejsca dla wszystkich, nawet dla mojego kochanego psa. Dobry piesek, bądź grzeczny. Patrz, jaki mam samochód i to właśnie tutaj będziesz spał. To straszne! Mój maluszek nie może spać na takim twardym podłożu. Kupię mu miękkie łóżeczko. O, jak szybko! Bardzo mi pomogłaś, dziękuję. Zaraz wszystko ogarnę. Twoje łóżko będzie najwygodniejsze. O tak, zobacz, jak fajnie wyszło. Idealnie. No i jak podoba ci się? Widzę, że ci się podoba. Odpocznij sobie. Jaki mam wspaniały samochód. Czas na fajne selfie w fajnej furze. Ale ze mnie przystojniak. Następnym razem nie zostawi otwartego bagażnika. Ochrona z prawdziwego zdarzenia. Pozwól, że to wezmę. Ciekawe, co tam jest. Pieniądze? O nie, to pies! Ogromny, przerażający pies! To straszne, wiejemy! Pospiesz się! Co to za hałas? Co się dzieje? Mam nadzieję, że nic złego się nie stało. O nie, moja torebka zniknęła! To tak pilnujesz moich rzeczy? Torebka? Dobry piesek. Wita, to chyba twoje. O, moja torebka, dziękuję. Nie ma za co. A ty następnym razem pilnuj moich rzeczy. Mam nadzieję, że złodzieje już nie przyjdą. Co za fajna gra, nie sposób się oderwać. O nie, bateria padła. Co robić? Mam pomysł. Od gry na telefonie może być lepsza tylko gra na konsoli. Mam nawet na nią odpowiednie miejsce. Trzeba tylko dodać telewizor. Idealnie się wpasował. No i konsola. Postawię to wszystko tutaj. Przydadzą się też pufy, żeby było wygodnie. Położę je tutaj. No i można grać. Zaczynamy. Wow, co to jest? Siema, bracie. No hej. Przyłączcie się. Wow, niezła zabawa. Podoba mi się.
Jestem taka piękna. Co tam się dzieje? Czy oni grają na konsoli? Dobrze się bawią i to beze mnie? No dobra, pokażę wam, jak trzeba się bawić. Postawię tu to pudełko. Otworzę bagażnik. Mam trochę imprezowych rzeczy. Doskonale. Kolumna tutaj, druga obok. Super! Ale co to za impreza bez kuli dyskotekowej? Im więcej świateł, tym lepiej. Zamierzam więc wszędzie powiesić lampki. To tylko kwestia czasu, kiedy moja impreza się zacznie. Idealnie. A teraz muzyka. Zobaczcie, jak dobrze się bawię. Przyłączcie się szybko. Co to? Idziemy tam? Fajnie. My też. A co ze mną? Moi przyjaciele przyszli. Bawmy się razem. Uhu! Dlaczego Alex nie imprezuje z nami? Gra sam ze sobą. To moja wina. Muszę to naprawić. Alex, bawmy się razem. Jak miło, ale mam inną propozycję. Pograsz ze mną? Oczywiście. Uważaj, bo ja nigdy nie przegrywam. Pokażę ci, jak się gra. To się nazywa dobra zabawa. Dzięki za zaproszenie. Nie ma za co.